Nie żal mi przeżytych dni.
To piosenka, która ma, można powiedzieć, dwie części, tak jak części serialu albo filmu. Ciąg dalszy nastąpi. Najpierw było Nie było ciebie tyle lat, a później, dwa lata później Krystyna Giżowska nagrała Przeżyłam z tobą tyle lat. Takie dwie piosenki, które mogą się mylić na antenie Radia Pogoda. Wracamy do kosmetyków z czasów P R L u, bo pani Kasia zadzwoniła i powiedziała, że kiedyś to było tak, że nie było żadnych profesjonalnych płukanek do włosów czy jakichś odżywek. Jej mąż dziwił się, że regularnie znika mu piwo z szafki, a piwo było wykorzystane do tego, żeby właśnie płukać nim włosy, które podobno po piwie były piękne i puszyste. Jak to było z tymi kosmetykami z P R L u? Jakie zdobywaliśmy? Które były kultowe? No i właśnie jak sobie radziliśmy, jakich nie było. Z tego co wiem, niektóre z nich też były wielofunkcyjne. dwadzieścia dwa czterysta czterdzieści cztery czterdzieści zero cztery to jest nasz numer telefonu. A już za chwilę w Radiu Pogoda Czesław Niemen. Dziwny jest ten świat.
Radio Pogoda.
Reklama. Renault. Uwolnij wyobraźnię, ale kontroluj wszystko na drodze. System Open Air Link z wbudowanymi usługami Google. Renault Austral E-Tech Full Hybrid z dwustukonnym silnikiem to nawet do tysiąca stu kilometrów zasięgu. Nowe suwy Renault z korzyścią do dziesięciu tysięcy złotych i ubezpieczeniem A C O C za jeden procent dostępne podczas dni suwów. Oferta ważna do końca marca. Zapisz się na dwudziestoczterogodzinną jazdę testową. Szczegóły w salonach i na Renault kropka p l.
Co można kupić za czterdzieści groszy? Dwie kostki czekolady, pół jajka albo dzienną porcję witamin i minerałów, bo tylko tyle kosztuje jedna tabletka Activitaminer Senior D trzy. Suplementy diety Activitaminer Senior D trzy to witaminy i minerały wzbogacone aż o dwa tysiące jednostek witaminy D trzy, tak potrzebnej jesienią i zimą. Activitaminer Senior D trzy znajdziesz w swojej aptece w bardzo dobrej cenie. Witamina D pomaga w prawidłowym funkcjonowaniu układu odpornościowego. Aflofarm. Więcej na witaminer kropka p l.
Poznaj mega sposoby na oszczędności w Rossmannie. Między innymi serum Isana z witaminą C. Najniższa cena z trzydziestu dni przed obniżką trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, a teraz tylko osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Mega Ci się opłaca. W Rossmannie.
Niemal każdego dnia przytrafia nam się mnóstwo nerwowych sytuacji. Jak to w życiu? Trzeba umieć sobie z nimi radzić. Dlatego w tych momentach polecam tabletki Positivum.
Zawarty w suplemencie diety Positivum wyciąg z szyszek chmielu koi nerwy, a wyciąg z melisy ułatwia zasypianie.
Positivum ma jeszcze jedną zaletę. trzydzieści tabletek kosztuje tylko około sześć złotych. Positivum. Oszczędź sobie nerwów. Polecam. Ewa Gawryluk.
Pełne opakowanie zawiera sto osiemdziesiąt tabletek. Aflofarm.
Wielka mocne gratisy w aplikacji Lidl Plus. Tylko dziś z kuponem Lidl Plus prześcieradło z mikrowłókna z praktyczną gumką. Kupujesz jedno, a drugie dostajesz gratis. Tak, jedno plus jedno gratis. Miksuj dowolnie. Szczegóły w aplikacji Lidl Plus.
O,
Ciągle machał nogami, czym budził mnie w nocy. To było uciążliwe dla nas obojga.
Warto zastosować Restonum L S. Suplement diety Restonum L S zawiera żelazo, witaminy i magnez, który pomaga w prawidłowym funkcjonowaniu mięśni nóg. Restonum L S. Nogi nocą pod kontrolą. Aflofarm.
Panie Pascalu, ma pan jakiś przepis na tanią kuchnię?
Mhm. To bardzo proste. Idziesz do Media Expert, kupujesz sprzęty do kuchni z promocją multirabaty i piąty produkt masz dziewięćdziesiąt dziewięć procent taniej.
Aha. Aha. No i merci bardzo.
Multirabaty w Media Expert. Im więcej produktów promocyjnych kupujesz, tym taniej. Drugi produkt trzydzieści procent taniej lub trzeci pięćdziesiąt pięć procent lub czwarty osiemdziesiąt procent lub piąty produkt dziewięćdziesiąt dziewięć procent taniej. Więcej w sklepach Media Expert i na media expert kropka p l.
Co teraz dawać dzieciom na odporność? Sama zobacz. Rutinacea Junior Plus. Syrop dla dzieci wzbogacony o czarny bez i cynk. To naprawdę bogaty skład. Teraz jak znalazł. Spójrz. Witamina C i cynk wspomagają układ odpornościowy, a czarny bez dodatkowo wspiera układ oddechowy. Dlatego dzieci codziennie dostają właśnie Rutinacea Junior Plus, by wspomagać ich zdrowie.
To już wiem, co teraz będzie brał mój Krzyś.
Suplement diety Rutinacea Junior Plus. Wzbogacona o czarny bez i cynk. Odporność na potęgę. Aflofarm.
Nowe wysokie obcasy ekstra. Magdalena Różczka. Dbanie o bliskich daje mi siłę. Temat numeru. Dlaczego odkładamy rzeczy na później? Nowe wysokie obcasy ekstra z prezentem. Kwasowym peelingiem do stóp w kremie Nivelazione. Już w sprzedaży.
Została ostatnia reklama.
Obudzi w tobie drapieżnika. Obudzi w tobie podróżnika. Obudzi w tobie melomana. Komfortowy S U V marki Honda doskonale dopasuje się do ciebie. Ruszyła wyprzedaż rocznika w salonach Hondy i teraz korzyści sięgają nawet dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Komfortowe S U V-y czekają w wyjątkowo atrakcyjnej ofercie. Także pierwszy w pełni elektryczny S U V E N Y jeden. Szczegóły u dealerów oraz na honda kropka p l.
Reklama.